Czyli chcemy zapytać, panie prezydencie, o stanowisko miasta w kwestii sieci energetycznych, tej linii, która ma przez Jastrzębie przebiegać. Na jakim stanowisku państwo stoicie?
Szanowny panie redaktorze, szanowni państwo, jako miasto sprzeciwiamy się przebiegowi linii 2x400 KV przez tereny miasta Jastrzębie-Zdrój. Najchętniej bylibyśmy zainteresowani wyprowadzeniem tych linii poza granice miasta Jastrzębia-Zdroju. Uważamy, że i tak, i tak jesteśmy już wykluczeni inwestycyjnie z powodu zdegradowanych terenów pogórniczych, a tu jeszcze tak duża linia wysokiego napięcia, które wykluczy dodatkowo kilkadziesiąt hektarów naszego miasta, nie tylko inwestycyjnie, ale i jeżeli chodzi o zabudowę jednorodzinną i zdegraduje tereny bogate w przyrodę. Sprzeciwiamy się i przyłączamy się do protestu mieszkańców. Chcemy, aby ten sprzeciw wybrzmiał mocno. Stąd przygotowane zostały uchwały rad osiedli i rad sołeckich, zebrań wiejskich sprzeciwiające się budowie tej linii, jak również przygotowujemy projekt uchwały Rady Miasta, która również sprzeciwi się budowie tej linii miasta. W protest również włączyła się Jastrzębska Spółka Węglowa, ponieważ te tereny również są gdzieś w jakiejś dalekiej, ale jednak przyszłości brane pod uwagę pod wydobycie dla naszego największego pracodawcy.
Proszę zebrać te argumenty przeciw, one tam nawet ładnie są napisane.
Tak, no przede wszystkim mieszkańcy protestują, ponieważ będą mieli w sąsiedztwie bardzo dużą sieć słupów i linii wysokiego napięcia, które nie tylko promieniują, ale też wydają hałas. Dodatkowo przebiegają przez nasz szlak rowerowy, który no, jest urokliwym miejscem, gdzie i turyści, i nasi mieszkańcy odpoczywając czynnie będą mieli, planujemy wieżę widokową, której mieliśmy widzieć Beskidy, a będziemy widzieli słupy wysokiego napięcia. No wyklucza nas to i inwestycyjnie, i tak jak powiedziałem, jeżeli chodzi o mieszkaniówkę. No i obniża oczywiście wartość działek mieszkańców, którzy już w pobliżu tej linii wysokiego napięcia będą mieli mieszkać.
Z dużymi, ale kontrowersyjnymi inwestycjami to zwykle jest tak, że wszyscy by je chcieli, ale nie u siebie. Nie myśli pan prezydent, że narazi się trochę sąsiadom, no bo przecież gdzieś by to finalnie musiało przebiec, prawda?
Tak, tylko ja dbam o dobro mieszkańców Jastrzębia-Zdroju, zgadzam się z panem redaktorem, natomiast no, chcemy wesprzeć tu mieszkańców, uważamy, że ten głos miasta powinien być jak najbardziej słyszalny i jak najbardziej stanowczy i myślę, że bardziej stanowczy być nie może.
To jakąś alternatywę proponujecie?
Rozmawiamy z PSE. PSE oczywiście pokazuje, że ten ślad jest najmniej inwazyjny, jeżeli chodzi o ilość tych wysiedleń, natomiast jest bardzo inwazyjny, jeżeli chodzi o ilość osób, które Mieszczą się na granicy tej, w której mogliby być odszkodowani, jeżeli chodzi o tą sieć.
Dziękujemy.